Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moim gościem dzisiaj jest Jakub Gadzała, twórca Gry w relacje.
Tak jest. Dzień dobry, Moniko, dzień dobry Państwu. Chętnie opowiem o tym projekcie.
Już nie mogę się doczekać, to jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
No właśnie, bardzo mnie zaintrygowała, muszę Ci powiedzieć, ta koncepcja posiadania w domu gry w relacje, czyli planszówki, mogę tak powiedzieć?
Gry karcianej, a dlatego gry, bo relacja jak wszystko inne ma pewne zasady.
Okej.
I trzeba je znać. I trzeba rozmawiać.
Myślisz, że o tym zapominamy?
Wiem, że o tym zapominamy.
Okej.
Każdy o tym zapomina, prędzej czy później. Żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy. Życie toczy się bardzo szybko. I no tak naprawdę nie jesteśmy w stanie na co dzień o tym pamiętać i czasami po prostu potrzebujemy takiej małej przypominajki.
Na czym polega ta gra?
Gra to ja ją nazywam grą konwersacyjną, czyli polega głównie na rozmowie. Na rozmowie o tematach ważnych, które gdzieś tam może są pomijane, może nie, może wiemy doskonale, o co w nich chodzi.
Okej.
Czasami warto sobie coś po prostu odświeżyć. I tyle. Gra jest podzielona na siedem kategorii w tej wersji podstawowej, które dotykają pewnych obszarów naszego życia, takiego w parze, w związku, w relacji, które gdzieś tam mogą być, ale nie muszą, czego wszystkim życzę, być pomijane.
Mhm. Mhm. Na przykład, daj jakiś przykład konkretny.
Na przykład rozmowy o naszej przyszłości czy przeszłości, o dzieciństwie, o naszych uczuciach, emocjach, o naszych przekonaniach.
Mhm.
To są tak naprawdę tematy najważniejsze, no bo relacja, jakby nie patrzeć, jest fundamentem naszego życia. Gdzieś tam dla osób, które żyją w związkach, no jeżeli nie stawiamy tej relacji na pierwszym miejscu, jeżeli o nią nie dbamy, to prawda jest taka, że prędzej czy później ona nam po prostu zanika.
Mhm. Mhm. Czyli to mogą być takie pytania dosyć podstawowe, tak?
Mogą być jak najbardziej. Jak najbardziej.
Światopoglądowe, takie życiowe, a mogą być takie bardziej techniczne.
Głębokie. Techniczne, głębokie, jak najbardziej.
No nie wiem, no typu, czy uważasz, że można przechodzić na czerwonym świetle przez pasy? Nie.
Nie, aż tak nie. Aż tak proste nie.
Okej. Okej.
Ehm, raczej, które kręcą się gdzieś wokół naszego związku i tego, co może mieć na niego wpływ. To znaczy na przykład wspomniane już dzieciństwo, tak?
Mhm. Jasne.
Ma ogromny wpływ na to, e, jaki związek e, budujemy, jak związek widzimy, e, jak według nas on powinien wyglądać, co niekoniecznie może być właściwym poglądem, tak?
Mhm. Mhm.
Ludzie nie rozmawiają o tym na początku, wchodząc w relację, jak uważasz, że związek powinien wyglądać, co jest w związku dobre, co jest gdzie, gdzie są granice w związku, jak je wyznaczamy, jak o nich rozmawiamy.
Mhm.
To wszystko to nie są takie tematy nasze codzienne, I przyznam szczerze, że ja sam o tym nie rozmawiałem wchodząc w jakieś związki nigdy.
Mhm.
Dopiero teraz, jak poznałem, jak budowałem tą grę, jak musiałem bardzo dużo wiedzy przyswoić, wiedzę na temat związków, psychologii związków, pokazało mi i otworzyło oczy na to, jakie rzeczy robiłem źle. I ja nie mówię, że teraz jestem idealny, bo nikt nie jest i nie będzie.
Mhm. Mhm.
Natomiast pozwala mi to teraz spojrzeć w ten sposób na związek i zauważyć rzeczy, które można poprawić, które, nad którymi można pracować.
A jednocześnie z przymrużeniem oka, nie w gabinecie psychoterapeutycznym, a jednocześnie z jakąś podbudowaną jakąś wiedzą jest ta gra, bo ty jednak psychologiem z zawodu, z wykształcenia jesteś.
Tak. Tak, jestem, jestem, natomiast y, też, co warte podkreślenia, głównym autorem tej gry są pary, y, pary z krótkim, długim stażem, y, ponieważ ja tą grę tak naprawdę, zanim ona ma taką formę ujrzała, jaką ma teraz, czyli pudełko y, do gry y, z kartami w środku, to, y, to trwało dwanaście miesięcy.
Mhm. Mhm.
Na początku stworzyłem taki prototyp, wypuściłem go wśród znajomych, ale też wśród nieznajomych par, żeby otrzymać taki realny, rzeczywisty feedback na temat tego, co jest w tej grze dobre, co jest złe, co warto wymienić.
Mhm. Mhm.
I dopiero po wprowadzeniu tych zmian tą grę gdzieś zacząłem produkować.
Wypuściłeś na rynek, tak.
Tak, tak.
Mhm.
Oczywiście to się związało z szeregiem innych tam prac, już nie związanych stricte z grą, tylko raczej z jej produkcją, ale jeżeli chodzi o sam produkt, to same te testy to ponad pół roku trwały, zanim ta, ta gra osiągnęła taki wygląd, jaki ma teraz.
Powinniśmy powiedzieć chyba, że to nie jest zastępstwo za terapię dla par.
Oczywiście, że nie i ja też jestem bardzo daleki od tego, żeby mówić, że to jest gra terapeutyczna. Oczywiście ona może wspomagać, natomiast to nie jest y, żadne remedium.
Mhm.
Jeżeli y, są produkty na rynku, które twierdzą, że są remedium na, y, na problemy w parach, natomiast ja bym ba- bardzo bym był ostrożny, e, ponieważ jeżeli dochodzi do momentu, że my potrzebujemy już y, interwencji osoby trzeciej w naszym związku e, intymnym, to, y, to to nie są rzeczy, które się naprawi kartami.
Problemy w parach? Mhm. Mhm. Mhm.
W żadnym wypadku. I dlatego, dlatego ja tą grę rekomenduję osobom, które żyją w dobrej relacji, chciałyby nad nią pracować, są świadome swojego związku.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żeby być świadomym swojego związku e, i tego, że chce się nad nim pracować i tego, że chce się go cały czas jakby ulepszać, polepszać, że jest się ciekawym tej drugiej osoby.
Okej. Mhm. Wiesz, ja mam trochę większe doświadczenie <laughs> niż ty, Jakubie, w związkach. Ono niekoniecznie, to doświadczenie jest zbyt wesołe, ale miałam takie wrażenie, że w takich wieloletnich związkach wcześniej czy później dochodzi do takich tematów czarnych dziur. Nie wolno o tym wspomnieć.
Hmm.
Albo to jest właśnie dzieciństwo, albo to jest, nie wiem, poprzednie związki, albo dzieci, jakiś aspekt wychowania dzieci. Czy to jest okej, jeśli biorąc twoją grę w relacje, ja wyrzucę ileś karteczek, bo o tym nie rozmawiamy?
To znaczy tak, dlatego mówię od samego początku, że e, warto zaczynać dbać o tą relację, czy to za pomocą gry, czy innych metod, e, wtedy, kiedy e, ta relacja jest w dobrym stanie. To znaczy, kiedy jesteśmy świadomi tego związku, kiedy razem chcemy go budować i o niego dbać, tak?
Mhm.
To jest troszkę tak z tymi tematami, o których wspominasz. Ja bym to przyrównał do y, nakręcania nakrętki na śrubkę. To znaczy, jeżeli my od samego początku nakręcania tej nakrętki będziemy dawać smar, oliwę, to ona się będzie kręcić, nawet jeżeli dojdzie do samego końca i mhm.
Mhm. Oliwić to tak. Mhm.
po piętnastu dwudziestu latach będziemy o tym rozmawiać, to to się będzie kręcić. Natomiast jeżeli my będziemy ją kręcić, ale nie dbać o to, w pewnym momencie ona może nam zardzewieć i okej, czasami może się udać ją odkręcić, a czasami śrubka może pęknąć.
Mhm.
I trochę tak samo jest ze związkami.
Okej. Bardzo to ciekawe porównanie, muszę powiedzieć. Rozumiem, że to jest taki mm, sposób na spędzanie czasu wspólnego w parze, ale nie do końca śmiertelnie poważny. Czyli nie jest to terapia, jest to rozrywka w pewnym sensie, prawda?
Rozrywka. Tak. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm.
To dlatego to jest ubrane w form, formę gry, żeby w taki łagodny, delikatny, ciekawy i wesoły sposób podejść również do tych tematów trudnych.
Mhm.
Natomiast to nie jest też tak, tam oczywiście są zasady, które stworzyłem, które mają jakieś ramy, tak?
Mhm.
Natomiast to też nie jest tak, że nie można tego wykorzystać w inny sposób, bo możemy na przykład stwierdzić, że jesteśmy tak zabiegani, że nie możemy usiąść na godzinę, dwie, a najdłużej ile para mi pisała, to siedem godzin grała w tą grę, więc no to zależy od osób, od ich charakteru, od ich jakby swobody mówienia o, o ważnych sprawach i nie tylko.
<laughs> Fajnie. Mhm. Mhm.
Natomiast można podejść do tego w inny sposób, po prostu codziennie brać jedną kartę na przykład i piętnaście minut na ten temat, czy tam dziesięć na ten temat.
Przed myciem zębów albo obejrzeniem ulubionego serialu, prawda?
Na przykład, czemu nie? Jak, jak dobrze zacząć dzień? <laughs> Chociaż polecałbym raczej wieczorem niż rano.
Raczej wieczorem myślę, <laughs> tak sobie myślę. Wiem, że oprócz tej podstawowej gry, proszę Państwa, gra w relacje kropka p l, tam można Twoją grę, Jakubie, kupić. E, oprócz tej gry podstawowej są takie dostawki.
Tak.
I jedna z tych dostawek to są na przykład pomysły na randki.
Tak, to jest plakat z drapka yy, z pięćdziesięcioma pomysłami na randki podzielonymi na kategorie na przykład w domu, poza domem, aktywnie, mniej aktywnie, na leniuszka <laughs> i tak dalej.
Fajne.
Więc można sobie wybrać, na co mamy dzisiaj ochotę. Czy chce nam się wychodzić z domu, czy może niekoniecznie.
Ochotę.
Czy zrobimy coś yy, aktywnego, czy raczej takiego, że posiedzimy na kanapie albo będzie, będziemy w stanie zorganizować to szybko, tak? Też w piętnaście minut na przykład, bo czasami i tak bywa, czy mamy cały dzień na to, bo i randki całodniowe w tym plakacie się znajdują.
Mhm. To ciekawe, ty jesteś takim trochę animatorem wolnego czasu przez tę grę także.
Ha, dla związków, troszkę tak, można tak powiedzieć.
Coś w tym jest.
Natomiast to jest wszystko po to, żeby te relacje były wartościowe, ciekawe i dobre.
Mhm. I jak ładnie powiedziałeś, nie zepsute, żeby nie, nie ruszać w tę grę wtedy, kiedy już jest za późno i kiedy naprawdę potrzebujemy po prostu ciężkiej pracy w terapii dla par.
Nie zepsute, tak. Absolutnie nie, to odradzam.
Mhm.
Wiem, że to może z punktu widzenia sprzedawcy nie jest zbyt dobre, ale absolutnie odradzam, żeby traktować tę grę i każdą inną tego typu jako jedyne, jako jedyny środek na, na jakieś problemy.
Mhm. Czyli tak zwana ostatnia deska ratunku, to nie jest to.
Absolutnie nie, absolutnie nie.
To nie jest to. Dobrze, czyli odrobina rozrywki, odrobina przyjemności. Ty sam jesteś świeżo upieczonym małżonkiem?
Tak jest.
Od pół roku, dobrze pamiętam?
Od pół roku, tak.
Od pół roku, także trzymam kciuki również za twoją relację, żebyś dużo grał w relacje.
Ja mam wrażenie, że podczas budowania tej gry y, przyswoiłem tak dużo wiedzy psychologicznej. Mam też to szczęście, że moja małżonka Natalia też jest świadoma tego związku, wie nad czym chce pracować, wie nad czym razem powinniśmy pracować. Więc tu mam ogromne szczęście, że po prostu nawzajem się wspieramy i cały czas jesteśmy ciekawi siebie i nie wiemy o sobie wszystkiego, jak niektórzy twierdzą po roku bycia razem.
Ale znacie zasady.
<laughs> Ale znamy zasady, tak jest.
Gra w relacje, proszę Państwa. Serdecznie zachęcamy do tego, żeby się e, spróbować przyjrzeć trochę bliżej tej grze, która jest czasem czymś więcej niż tylko grą. Gra w relacje kropka p l lub w sklepach można, Jakubie, tę grę kupić.
Również w niektórych sklepach stacjonarnie można nabyć jak najbardziej, w księgarniach też.
No to trzymam bardzo kciuki za powodzenie, również biznesowe, Twojego projektu.
Dziękuję bardzo.
Jakub Gadzała, ja nazywam się Monika Richardson, to jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.